Cześć, siema, to Matys, Lord, zaczynamy grę dalszą. Więc skończyliśmy na zabiciu Piety. Sprawdźmy sobie tutaj e, to wspomnienie ze szczątków.
Brothers and sisters, you honor us and all who came before you with your sacrifices. While I wish they were unnecessary, my wishes will not ease your suffering, but I pray my sorcery does.
O, dostałem jakieś pamiątka po piec, piecie odrodzonej i strzępek Umbralu. Bardzo miło. O, tutaj już się tworzą boby. Tu jest przejście jedno, z tej strony jest jakieś przejście, nie ma. Więc idziemy. Góra, dół. Góra. Góra, skrzynia, góra, fajnie. Uświęcenie. Jakieś błogosławieństwo? Yy, tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Więc w dół. Omijając już tych bobów. O, wyjście, wyjście, wyjście. Opuść Umbral. Dobra. Bo czas tam leci. E, jeszcze sprawdzę sobie tak w tym świecie górę. No, w razie co? E, no nie. A, tu jest drabinka, czyli tu będzie jakiś skrócik. Coś w tym stylu. Dobra, co jest na dole? O, na dole jest kutstenka. O, jest w randlu chłop na z początku.
Welcome, Dark Crusader.
Okej. Most podniebnego spoczynku. Spoczynek pośród zmarłych. Dotarto do wnętrza mostu. Osiągnięcie. Rozejrzyjmy się tu troszeczkę. Jakieś drzwi. Nie można z tej strony, więc pewnie też jakiś skrót, nie skrót. W Umbralu coś się tu dzieje w ogóle?
Nic nie widać. Tutaj jakieś lochy. Tutaj jakieś smoki. Chodźmy do tego chłopa z rondlem, ale na pocz- O, jeszcze upieta jest, proszę bardzo. No, coś reaguje moja latarnia, ale aktywujemy sobie na początku szczątki. Polewelowałbym, ale może tutaj coś będzie jeszcze dodatkowo do kupienia. To wydaje mi się, że jest jakiś hub gromadzący tu wszystkich. O, jeszcze jakiś tutaj chłop. Gromadzący wszystkich N P C-ów, więc porozmawiajmy sobie z Rondlem.
I had no doubt in my assessment of you as one worthy of the monumental task which lies before us, Crusader. My name is Dunmire, and I am an exactor of the Dark Crusaders, the holy order of which you are now an honored member. The Church of Orion Radiance has assigned to me the duty of purging Mournstead of its Rhogar blight and ensuring the ancient tyrant Adyr knows no liberation from his enduring imprisonment.
Mhm.
While the schism between the Church and Judge Cleric is of long standing, she and her hallowed sentinels, now perverted, did at least construct Mournstead's radiant beacons, which have prevented Adyr's return for centuries. But now we stand corrupted and on the verge of collapse. It is to these five beacons you must turn your eye.
Mhm.
Use the Umbral Lamp to cleanse them of Adyr's destructive influence and deliver salvation to a world on the brink of perdition. Rhogar and Hallowed Sentinel alike will offer you no quarter, so remember, though Orius' mercy is without limit, yours should not be.
Okej, czyli naszym zadaniem jest oczyszczenie tych beaconów, które widzieliśmy.
Rhogar and Hallowed, though Orius' mercy...
Okej, tu się już powtarza. Tu już masz coś do kupienia.
You serve a higher purpose, Crusader.
<clears throat> Sztylet neofity. Skalowanie, siła, zręczność. Topór czyściciela. Młot oriańskiego kaznodziei. Katalizator oriańskiego kaznodziei. Rozbłysk e, blasku. Zadaje obrażenie wrogom przed tobą. Uzdrawiający ulecz się blaskiem. To fajne może być. Mm, to jest broń blasku. Już broni zyskuje. No, okej. Okay. Drobne słowo świętości. Aha, czyli to było to. Lustro mające złowrogą energię, chroniące przez krótki czas tych, którzy pragną odprawić karmazynowy rytuał. Co to jest?
O, owijki oriańskiego kaznodziei, kaptur neofity, kapelusz kaznodziei, rękawiczki, no cały set kaznodziei. No to on takich, no to ten uzdrawiający blask jest fajny, ale potrzebuje katalizatora magii, czyli to na przykład i blasku dwanaście, ja mam blasku osiem, więc cztery poziomy. Ajajaj, no nie wiem, nie wiem.
To strive in darkness, in light we walk.
I można mu sprzedawać jakieś rzeczy. Hmm. Na przykład te wszystkie niepotrzebne bronie. Ale dobra, na razie tym się nie będę zajmował. Pogadajmy sobie z Pietą.
By Orius's divine will, I live again. It's a miracle. And to think I raised my sword to you, when all along you were a divine instrument sent by him to deliver my death and rebirth and bring clarity. Forgive me, Lampbearer. I'm Pieta of the Hallowed Sentinels.
A Pieta, a nie Pieta.
And as Orius sustains me, so too will I sustain you.
Trzeba zapamiętać.
Whether by making manifest your potential or through my healing blood contained within the sanguinarix you carry. Should you find any saintly quintessences, bring them to me, and they can bolster the power of my blood further still.
Mhm, czyli do niej te kwintesencje świętości. Już chyba mam jedną.
The beacons must be cleansed, the hallowed sentinels restored, and Adir's malignancy eradicated. Through whatever is to come, fellow chosen of Orius, we stand together in service of him.
Ulepsz krwawy krzyż. Ulepszę krwawy krzyż.
Our holy work continues, Lampbearer.
E, mam teraz ładunki trzy, zero procent odzyskiwanych punktów życia. Będę miał ładunki cztery i dwadzieścia procent odzyskiwanych punktów zdrowia życia. No i ulepszamy.
Fellow sanctified vessel, may Orius's divine radiance flow through me and into you.
Elegancko. Fajno, fajno. Dobrze, no to może jeszcze porozmawiam.
The beacons must be cleansed, the hallowed sentinels restored, and Adir's malignancy eradicated.
O, dobra.
Fellow chosen of...
To, to już gadałaś. Yy, dobra, to jesteś Pieta, ty jest jak, jak, on, jak ty się nazywasz? Inkwizytor Dunmire. Dunmire, okej. Okay. Jeszcze tutaj mamy pana jakiegoś.
So the Exactor's found himself a new instrument, as exactors are wont to do. And given that lamp was intended for me should his paladin fall, and yet now here you are, lamp bearer. Well, it seems I was right to doubt the value of a Dark Crusader's work.
I'm Stoneman, captain of the Fidelis, a group of good men and women who've made a stand against the madness which has possessed the rest of the Hallowed Sentinels.
Stomund.
We made a vow to restore our order to its former glory, whatever the cost to ourselves. And by Judge Cleric's grace, we'll honor that vow.
Coś jeszcze powiesz?
That heretical umbral lamp and the Dark Crusaders are necessary evils in these dire times, as are you, it would seem. Perhaps our aims will align further. Or perhaps not.
A, u ciebie też można coś kupić.
In Radiance, judgment!
Pokaż, co tam masz. Miecz czcigodnego rycerza. Z siłą, zręcznością E, to nie. Topór. Włócznia to co ja mam. Stara pika z Mons, Mon, Mon, Mornstead. Eee, te tarcze, jakiś pierścień obowiązku. Zwiększa witalność i kondycję. Uuu. Klucz z żerdzi pielgrzyma. Klucz pasujący do pewnych drzwi w żerdzi pielgrzyma. No, wypadałoby to kupić, ale osiemnaście tysięcy. Jakiś kamień zdrowia, worki z amunicją. Kaptur partyzanta, no to te ekwipunek startowy innych klas. Ja sobie kupię to.
Our Immaculate Lady will that heretical umbral lamp, as are you.
Dobra, to też się powtarzasz już. To uzbroję się w tę ten pierścień i to mi zwiększyło kondycję, witalność o jeden. O jeden? O jeden. No to fajnie. Nie, to się, to się opłacało kupić. Dobra, tutaj jest jakieś przejście, wyjście i tam jakiś też gentleman stoi. Sprawdzę sobie tutaj. Tutaj nic nie ma. Nic tutaj nie ma i można sobie spaść. Eee, to druga strona w takim razie. Jezu, ile tu jest ludzi. Dobra, chwila. Moment kilku. Kilku momentu. Eee, to jest przejście jeszcze gdzieś indziej. Dobra, sprawdzę tę górę. Dobra, tu się coś dzieje. No jest jakaś, jakiś N P C kolejny. Co to jest? Jest, jest. I tutaj... A to w Umbralu da się? A nie ma przejścia w Umbralu. Dobra. Mm, to w takim razie sobie przejdę porozmawiać z tą postacią.
Co ty jesteś?
The lamp must be born until the favored child makes themselves known.
Molu.
Only then can the remaining carrion of creation finally return to the void.
Kup, sprzedaj, umieść oko Umbralu, przy latarni Umbralu rozmawiaj. Ulepsz latarnię. Przedpotopowe dłuto. Nie mam, dzięki. Umieść oko Umbralu. Mam jakieś oko. Eee, umbralskie oko Eliarda Zdradzonego. Główne gniazdo plus jeden do ładunków chłosty duszy, piętnaście procent do odporności na grozę. Spoko. A drugie gniazdo, którego nie mam jeszcze, dwadzieścia pięć procent do skuteczności leczenia w Umbralu. No, fajno. Kup, co tam masz do kupienia?
Chosen bearer of the lamp, like you, I serve.
Amulet przychylnego losu. Katalizator magii Umbralu. Okej. Okay. Kula Umbralu. Rzuć kulą magii, a tutaj magia Umbralu jest. Kurczę, fajnie by było w sumie zagrać takim magiem Umbralu. Przyzwaj kilka nieruch- nieruchomych kul magii Umbralu, które wybuchają, jeśli zostaną dotknięte. Fajno. Strzępek Umbralu, wciąż drżący osad pobrany z piętna Umbralu, można go sprzedać molu. Drobne sole znikania. E, efektu. Ten efekt, czaszka lepiącej żywotności. Czyli taka przechowalnia tej żywotności. Mała figurka, która wydaje się skamieniała, umieść się w odpowiednim miejscu, by stworzyć... A, sadzonka to jest, okej. Ćma z Umbralu służy do przenoszenia się do ostatnio odwiedzonych szczątków i oko poległego wojownika służące do odkrywania możliwości zemsty. Pewnie jakiś P V P mm, rzecz.
Until her the lamp must be born, and only then.
Dobra, co ty tam mi powiesz jeszcze? Czyli nic mi nie powiesz. W porządku. Wróćmy sobie do żywych. I zwiedźmy dalej to miejsce. Tutaj chodź. Chodź ta tutaj, ludziska. Tutaj pan jest jakiś jeszcze.
While the beacon should remain your most pressing task, I would have you perform another for me concurrently.
Inkwizytor Dunmire. To ten sam? Jakieś zadanie masz jeszcze.
Seek out and return to me the items which stand as proof of the Hallowed Sentinel's heretical deviations and practices.
Okej.
For only in the study of such can we hope to turn them towards the true light of Orius.
No dobra, czyli taki quest, questior, mini questior.
This land is over to offer you li- Also, say nothing of this to Pieta. They are already conflicted. Troubling them further only endangers them and our mission. You serve a higher purpose, Crusader.
No odblokowałem to przecież. A ty jesteś tym samym przecież chłopem, co tam stał, nie?
To strive in darkness, in light we
Tu przejście. O, jest przejście jakieś.
Gdzie mnie to zaprowadzi? Klucz mostu podniebnego spoczynku. Mm-hmm. Czyli powrót. No, bo ty stąd sobie poszedłeś tam, okej. Yy, w takim razie teraz trzeba iść. Tam byłem. Tutaj byłem. Tu nie byłem. Dobra, góra na początku. Czy... Jezu, jaka tutaj atmosfera. Klucz mostu podniebnego spoczynku. W porządku. I tutaj nic nie ma. W porządku. Tu się nie przejdzie. Więc spróbuję z drugiej strony. Też się nie przejdzie, tak? Trudno. Tutaj mamy dwóch jeszcze chłopów.
Look at you, Dark Crusader, a lamp bearer, and a revenant to boot.
Eustace.
Aren't you the multifaceted one?
Fajna zbroja.
Well, we Fidelis aren't as fortunate. We tend to stay dead when we die, and Orius knows enough of us have done just that. Anyway, like Nathaniel says, you keep looking back, you don't see the blade coming at your front. We set ourselves a task and we have to finish it. Best watch your step out there.
Coś powiesz jeszcze? Mam uważać na siebie.
Mournstead is a land awash in blood, both deserved and undeserved alike. Best watch your step at Mournstead.
Coś jeszcze? Dziękuję bardzo. Nawet nic od ciebie kupić nie mogę. Dzięki. Dzięki, stary. Tutaj coś jest. Aura nieustępliwości. No bo ja tam jeszcze jakiś miałem... Jakąś magię inną chyba. Mam jedno, jedno, jedno... Pua! Sadzonkę jedną, jedną, jedną. E, e, e. Yy, tu, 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 tu nie, tu nie, tu nie. A tutaj. Otocz się aurą blasku, która zmniejsza otrzymywane obrażenia. Katalizator blasku to mógłbym używać, bo jest osiem, a to osiemnaście. Pobłogosław ziemię świętą pieczęcią, która uzdrawia i usuwa efekty statusu sojusznikom, którzy na niej staną. Okej. Tutaj jest pan jeszcze jeden, a dookoła dosłownie nic. W Umbralu też dosłownie nic. A tu jest jakaś interakcja. Kaplica Oriusa. Kopiuj przedmioty w kaplicy za...
Okej. Dziwne.
That lamp you've got there is heresy, stranger.
Nataniel.
But then, seems it's getting harder to tell what is and what ain't nowadays. <laughs> Ah, strange times. But in the end, there's right and there's wrong. And that never changes. And I hope for both our sakes you know the difference.
Coś jeszcze?
If in doubt, you heed the captain.
Panie Natanielu?
He's never steered me wrong, much as he might think otherwise. But if in doubt, much as he might think otherwise.
Dobra. To lecimy w jedno miejsce, nam zostało do sprawdzenia. Jeszcze to rozwalę, może to jakiś skarb? Nie ma. Czyli w tą stronę, tak, tak. Tutaj jest chłop i patrzy się na zapewne ładny widok. No ładny widok. Kurde, co tam?
Ah, that's it, isn't it? Oh, the Lamp of Immortality. And the genuine article. Not a useless empty vessel like the one I saw that witless fool bumbling around with. I've learned a little since coming to Mournstead about that lamp and the awful mission to which it's attached. I hope you recognize that frightful burden for what it is. In truth, what's been done to you is downright cruel. Of course, some people are born into roles of tremendous responsibility. My name is Andreas of Ebb, esteemed scion of nobility, but far more than that, descendant of the great ruler Antanas himself, as proven by my family's book of lineage, for one.
Andreas! Siema.
That's right. Through my veins flows the blood of the legendary hero who defied Adyr and the Rhogar and saved the whole world, only to be betrayed and murdered by a common criminal. So you'll understand a man of my pedigree cannot simply stand idle while an unfortunate victim such as yourself remains shackled to such a grim fate. Give me the lamp,
Hmm.
and let me shoulder your burden, friend.
Dobra, spoko.
What say you?
Chcesz latarnię, to masz.
No? It saddens me to see you bring such agony down upon your own head.
A, nie, nie mogę wybrać. Okej.
I hope you see sense and reconsider.
Coś jeszcze mi powiesz, panie Andreas?
My offer stands as long as necessary. After all, what man of breeding would turn away from one so clearly in need? My offer, after all,
Dobra. Nic mi już nie powiesz, nic mi nie sprzedasz, więc idziemy troszkę niżej. A troszkę niżej chyba otwiera nam się już lokacja nowa.
Stara włócznia z mor... Uuu, może tutaj włócznia lepsza. Pokaż. No. Ochrona bloku, to tam niepotrzebne mi to. Ale no zdecydowanie lepsza jest stara włócznia. Tylko że skalowanie ma dosyć słabiutko. Ale no kurde, dawaj ją tu. Ale włócznię mam teraz. Dzibę niezłą. <laughs> Dobra, wrócę jeszcze do szczątek. Na szybkości. Level sobie dam. Żebym sobie tego nie stracił, bo byłoby przykro. Więc niech będzie level, oczywiście w zręczność. Będzie jeszcze więcej ataku. O, jeszcze jeden poziom mogę. Super, super, super. To jeszcze raz wręczność do dwudziestu punktów. Do dwudziestu punktów sobie w zręczność pojadę i potem w witalność. Do piętnastu, tak myślę, żeby trochę więcej tego życia było. W porządku. Także sprawdzę sobie jeszcze kawałeczek tej lokacji. Co tam czeka. Co tam nas czeka w, u góry? A na dół? Jakaś winda chyba jest. Może jakiś skrót. I widzicie to na górze? Ha, na kalina. Yy, w porządku. Co tutaj mamy dalej? Już tam widzę przeciwników. Ty przeciwnik? Nie. Ty jesteś jakiś...
Uh, careful if you're headed for Pilgrim's Perch, friend.
Tak, ir.
Uh, the Hallowed Sentinels don't welcome everyone.
K.
Not even a faithful pilgrim who's crossed countless miles of land and sea to join them. All I wanted was to serve the divine Judge Cleric, but they deemed me unworthy and chased me off.
No, smutna historia.
What's a poor, rejected disciple to do now, I ask you? I gave away most of what little I owned before I left Perdam. But uh, if you've got some traveling of your own to do, then here, take this.
O.
I know it doesn't look like much, but it's been a dependable companion to me.
Kijek mi dał. Ale fajnie.
It's a harsh wind that blows in Mournstead, but a tree that doesn't bend breaks, I suppose. It's a harsh wind, but a tree that doesn't...
Dobra, już się powtarzasz. Nie no, chłopie, jak mi gdzieś dał kijaszka, no to chyba trzeba <laughs> zmienić na kijka.
Nie, no bez przesady. Eee, Okej, tutaj mamy nową lokację w bardzo fajnej tutaj o, lokalizacji, widoku. Ale patrzcie, tam nad moją głową jest jakiś most. Tam jest coś jeszcze. Tutaj jest jakaś budowla. Tu jest budowla i tu jest budowla. Ciekawe, czy tam będzie wszędzie można dojść. Jestem bardzo ciekawy. Eee, to tutaj już zeskok powoduje, że nie możemy powrócić, więc może tutaj zakończę odcinek, więc dzięki za oglądanie i do następnego, siemanara, hej!